Panie wojewodo, nie jest tajemnicą, że Śląsk się zmienia. Górnictwo jest branżą, która się kurczy. Wiąże się to z pewnymi wyzwaniami, które region, z którymi region musi się skonfrontować. Potrzebujemy pieniędzy, potrzebujemy pomysłu na to, jak się zmieniać. Mamy między innymi platformę Coal Regions in Transition. Jak pan sądzi, w jakim kierunku te zmiany pójdą i czego nasze, co nasze województwo powinno zrobić, aby wykorzystać tą sytuację jako szansę?
No myślę, że przede wszystkim korzystamy, tak? Mamy ogromny program dla Śląska, który realizujemy. W porównaniu do tych funduszy, które mogą się znaleźć w tak zwanym koszyku tej sprawiedliwej transformacji, no to jest to kwota nieporównywalna, bo teraz mamy już sześćdziesiąt miliardów w programie. Tam tak naprawdę może dla województwa śląskie przypaść około między dwa a cztery miliardy złotych, no bo tak się, tak się szacuje. Natomiast jestem przekonany jeszcze, przez, że przez wiele, wiele lat w Polsce bardzo ważny będzie sektor wydobywczy, szczególnie w województwie śląskim, ale dla, dla całej Polski, bo nie da się z dnia na dzień spowodować zmiany miksu energetycznego, taki, który będzie ekonomicznie uzasadniony i będzie również uzasadniony społecznie.
Mhm.
Oczywiście można w teorii wydać dzisiaj pięćset miliardów złotych i wszystko przebudować na technologie fotowoltaiczne czy też wiatrowe, ale czy społeczeństwo polskie byłoby w stanie ponieść taki, taki ogromny koszt? Zdaję sobie sprawę z tego, że nie. Myśmy wystartowali w dziewięćdziesiątym roku w ramach transformacji również politycznej. Państwa Zachodu wystartowały w czterdziestym piątym roku. I ta sprawiedliwa transformacja musi się też opierać o te punkty, w których startujemy, w których zaczynamy. Tam na Zachodzie wiele tej transformacji już mają za sobą, inwestując ogromne środki. My dzisiaj musimy zadbać o to, żeby jeżeli transformacja będzie postępowała, na pewno będzie postępowała w kierunku czystszego, czystego powietrza, w kierunku nowoczesnych technologii, również w ograniczaniu wydobycia kopalin, to musimy to zrobić przede wszystkim w poszanowaniu naszych miejsc pracy i, i godności ludzi.
No i chyba dobrze sobie z tym radzimy, bo podczas niedawnego tutaj kongresu dla Śląska słyszeliśmy, że nasz region w Europie jest stawiany w zasadzie jako wzór na to, jak tą transformację przeprowadzać.
No, wiele takich miejsc jest w naszym regionie, jak chociażby to miejsce, w którym w tej chwili, w którym w tej chwili stoimy. Tak? Dzisiaj stoimy w Międzynarodowym Centrum Kongresowym, jednym z największych centrów wystawienniczych czy też kongresowych w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. I to jest też dowód na to, że tu kiedyś była kopalnia, a dzisiaj przyjmuje europejskie kongresy, czy to gospodarcze, czy szczyty klimatyczne, czy WADA, a pewnie za niedługo będzie również Światowy Szczyt Miast. I miasto Katowice no, przeobraziło się w sposób niewyobrażalny, tak, z tej perspektywy dwudziestu lat, ale jest też wiele innych przykła- przykładów w naszym regionie. Natomiast wrócę do tego, do tego, do tego miejsca, gdzie my cały czas będziemy potrzebować Naszych pracowników z sektora wydobywczego, którzy codziennie pracują, żebyśmy mieli w domu ciepło i żeby ta energia elektryczna została dostarczona.